Przytulam cię promieniem słońca, przytulam ciebie ciepłym spojrzeniem, przytulam ciebie radosnym śpiewem, przytulam ciebie barwnym westchnieniem. I tak właśnie możemy zacząć relacje. Dzisiaj króciutko o relacjach, ponieważ napatrzę się trochę, nasłucham, jak to jest w związkach partnerskich i nie tylko. Relacje, jak nawiązać relacje, żeby coś uzyskać lub coś przekazać. W jednym filmiku już to mówiłam. Natomiast pierwsza relacja jest z naszym małym ja. I możemy powiedzieć, że mamy wiele małych ja, tak? Każda z nich może charakteryzować tak, taka ja jakąś osobowość, jakąś cechę osobowości. Natomiast jest też takie małe ja uwięzione w przeszłości, zamrożone i to są sytuacje, które wypieramy, które bolały, a i dają konsekwencje. Zatem bagatelizowanie bólu, który się pojawia, no nie jest za bardzo takim dobrym rozwiązaniem, czy uśmierzaniem go, bo to powoduje do chorób przewlekłych. Jednak nie o tym. Mam różne spotkania z parami. Obserwuję to od lat. To już pewnie wiesz, przeszłam wiele, wiele różnych, nawet doskonałych kursów. Nazywa się to marketingowy. Natomiast generalnie znaczy to komunikacja. Nie uciekajmy od słowa marketing. Jest to sprzedaż siebie. To jest nawiązywanie relacji. Generalnie to, co jest w związkach, wali się z tak zwanego buta, czego chcę, co masz zrobić, co masz mi dać.
I tu się zaczyna wiele problemów. I może zacznę od <laughs> takiego przykładu ze swego życia. Syn miał może z dwanaście lat, kiedy z mężem wyjeżdżaliśmy gdzieś na kilka dni, zostawiłam mu kartkę, wynieś śmieci, zrób to i to. Wracamy, patrzę, kartka leży, śmieci wyrzucone oczywiście, ale dopisał, brakło jednego słowa, proszę. I to jest słowo, które zmiękcza wszystko, że chcemy coś zrobić, że chcemy wziąć. To zmiękczanie na początku tego, co chcę dać lub wziąć, jest podstawą każdej komunikacji. Kiedy mnie coś dolega, więc mówię o tym zamrożonym miejscu w czasie, to najpierw nawiązuję relację. I żeby coś uzyskać, żeby uzyskać odpowiedź. Podobnie jeśli chcę coś od kogoś, partnerki, partnera, dziecko, najpierw trzeba to zmiękczyć. Jeśli to jest ktoś nieznajomy, ach, cieszę się, że cię widzę, skąd jesteś, jak przeżywasz te dni, co u ciebie, jak tam dzieciaki, jak w pracy. Możemy zadać kilka pytań. Kiedy druga strona nam zada pytanie, to znaczy, że jest chętna nawiązać komunikację. I otóż o, o co mi chodzi? Kiedy para, nie ma znaczenia ile lat są ze sobą, nie ma takich spotkań, nawet codziennie, nawet może to być wieczorem, by sobie różne rzeczy wyjaśnić, to się to nawarstwia. Ale na, wyjaśnianie najczęściej jest, wiesz, to co robisz, to mnie wkurza. Nie chcę, żebyś tego robił. Nie chcę, żebyś tego robiła. To, co mówisz, mnie rani. Okej. Jednak zachęcam. Powiedz najpierw słowa. Jesteś dla mnie ważny. I czuję wielką wdzięczność, żeśmy się spotkali w tym życiu.
Lub jak cudownie, że już utrzymujesz porządek. Jak się cieszę, że potrafisz przyrządzić tak smaczny i zdrowy posiłek dla nas, odżywianie. Raduje mi się serce, kiedy tak angażujesz się w sprawy domu. Czyli mówimy coś, żeby dowartościować drugą stronę. Czy to jest w partnerstwie, czy to jest rozmowa z dzieckiem, czy nawet z kontrahentem, czy nawet jeśli mamy wystąpienie w grupie, dowartościowujemy drugą stronę. Czyli to jest nawiązanie relacji też energetycznych, nie tylko słownych. Jeśli mamy do czynienia z grupą, to ważne jest, i tak jak my zaczynamy te przedstawienie się imionami, czy tam powiedz parę słów o sobie, żeby spojrzeć sobie w oczy. I to, to wyniosłam chociażby z nauk z psychologii, psychologii społecznej, socjologii. Jeśli masz do czynienia z grupą, nawiąż z nią kontakt, bo inaczej każdy sobie. Tak jak w parach. Ja tobie, a ty piłeczka ping-pongowa. Od razu rykoszetem. Co zrobić? Przecież musimy wiedzieć, i ja też to sobie ciągle przypominam, że każdy ma swoją rację i on jej broni. Więc co zrobić? Uznać, że ty masz rację, okej, jest to interesujące, co mówisz. Być może tak jest, być może masz rację. Warto się temu przyjrzeć. I wtedy podziękować, a wtedy powiedzieć swoje. I druga strona tak samo reaguje. O, to ciekawe, co mówisz. No, warto się temu przyjrzeć. Być może się mylę. Być może to ty, według twoich podpowiedzi trzeba yy, coś zrobić. <clears throat> I kiedy powiemy to, co nam się... Więc nawiązałam komunikację, nawiązałam więź serdeczną, czyli to się nazywa zmiękczanie, a w psychologii raport. Nawiązałam raport, powiedziałam coś, co może trafić do jego serca, co może trafić do jego wewnętrznego dziecka. Mamy też takie właśnie dziecko magiczne i to warto wiedzieć, które wie wszystko, wszystko potrafi, łączy nas z wielopoziomowością.
I w praktyce korzystam z tego w seansach indywidualnych, na sesjach i w grupie. I już wielu się o tym przekonało. Korzystamy z tego magicznego dziecka, które wie i poprowadzi. I to nie jest takie dziecko związane tylko z umysłem, które wie to, co było. Ma naprowadzić na nowe ścieżki, na nowe rozwiązania. Tak, to jest jeden z wielu sposobów. Kiedy już nawiążę tą ciepłą relację, czyli co to oznacza? Kiedy druga strona mi też zada pytanie do tego, co powiedziałam, odpowie, to znaczy, że jej płaszcz energetyczny się otworzył, że już nie jest takie to wszystko zamknięte i już możemy sobie coś przekazywać. Możemy sobie przekazywać różne wartości. I kiedy już nawet są argumenty zbijające to, co ja mówię, a ja daję swoich parę argumentów, kończę pozytywnym. Zawsze kończę rozmowę czymś pozytywnym. Czyli to jest ta tradycyjna bułeczka, tak? Zmiękczam temat, zmiękczam, zmiękczam nasze spotkanie, naszą atmosferę, żeby ten płaszcz energetyczny się rozsunął. Dwa, mówię, o co mi chodzi, czy chcę coś przekazać lub coś chcę uzyskać. I na zakończenie, bo tu pewno będą różne tarcia, takie no, dające, każdy ze swojej strony coś powie, na zakończenie też coś pozytywnego mówi, mówimy. No, przekazałam Tobie swoje, wiem i ufam, że pojmujesz to. Tyle razy już stawiliśmy czoła trudnym sytuacjom, to po prostu jest sprawa do rozwiązania. Wiem, że już dość obserwuję, że już coraz mniej twoje nerwy grają pierwszą tutaj rolę, że potrafisz się często wyciszać. Widzę, że idzie ku dobremu w naszych relacjach, że będziemy zawsze się dogadywać i cieszę się, że jesteśmy razem i niech to trwa tak długo, jak się da, by nasze serca były w pełni otwarte i przekazywały sobie to, co najpiękniejsze, bo nasze serca wiedzą, wiedzą, co jest dla nas najlepsze. I to, co najlepsze, Niech i w twoim życiu się wypełnia. Staraj się też, tak jak i ja to robię, mówić sercem, mówić to, co uspokaja, mówić tak, by to rozświetlić. Bo to nie jest tak, jak niektórzy uważają, że miłość tylko widzi piękno, radość, światło. To <laughs> oczywiście rozjaśnia, rozjaśnia. Natomiast udawanie, że, że wszystko jest w porządku, no to też nie jest okej. I to jest taka podstawowa zasada, że jeśli na coś cierpię, jest y, jakieś y, zagmatwanie w jakiejś sytuacji, a ja udaję, że jest wszystko dobrze, czy mam szansę to coś zmienić? Absolutnie nie. Pierwsza zasada uzdrowienia siebie lub sytuacji. Uznaj, co jest. Uznaj prawdziwą sytuację. Tu jest brudno, tu się popsuło, tu nadmiernie wycieka woda, a tu nadmiernie wyciekają nasze finanse, pieniądze. Coś zahamowało przychód naszych yy, pieniędzy. Coś sprawiło, że zablokowana jestem, jesteśmy na obfitość tego wielkiego pola. Uznajmy, że tak jest, a wtedy rodzą się rozwiązania, chociażby przez otwarte pytania. Pytania, które zostawiamy, o tym już mówiłam ostatnio. Więc dzisiejszy ten e, filmik, ta część, będzie jeszcze druga, e, o relacjach. Niech nasze relacje będą jasne, ciepłe, barwne, piękne i wówczas jest prawdziwy czar, czar w związku, bo powtarzam to, jeśli jesteśmy ze sobą, żeby się krzywdzić, krzyczeć na siebie, wypowiadać wulgarne słowa, jeśli ciągle się czepiamy o cokolwiek, to po co jesteśmy razem? Po co sobie szarpać życie?
Mądrość polega na tym, żeby to ujawnić, co to powoduje. Bo z jednej strony mówimy się kochamy, a z drugiej strony sobie cały czas zaburzamy, zaburzamy harmonię. Podstawowe, co jest, to jest walka o energię. Każdy krzyk, wpędzenie w poczucie winy, raz ja tobie zabiorę energię, raz ty mnie zabierzesz energię. To jest podstawa w związkach. Więc budowanie swojej energii, wydobywanie ze źródła swojej energii, zasilanie się uspokaja i nie będzie już głodu dokuczania innym. To jest taka podstawowa zasada komunikacji. Wypełnić się energią i rozwiązywać w spokoju. Każdą sprawę można przyjrzeć się w spokoju, bo nasza piękna świadomość, świetlista, ona wie, jakie jest rozwiązanie, ale tylko w spokoju ona nam to podpowie. To, co koniecznie chcę tutaj podkreślić także, jest bardzo ważne, że w potyczkach słownych, kiedy jeden drugiemu wytyka coś takiego przykrego, w złościach najczęściej, kiedy już tam adrenalinka się podniosła, to najczęściej nie ma nic wspólnego z sytuacją teraz. I badałam ten temat bardzo długo, także na sobie, na swoich związkach, że coś, co zostało wyparte trzy miesiące temu, trzy dni temu, trzy miesiące temu, może trzy lata temu i zostało zduszone, niewypowiedziane. Nie powiedziałam o swojej potrzebie, o swojej, um, o swoim jakimś zaburzeniu w życiu, które mnie dotknęło. Nie powiedziałam, e, czego bym chciała, co wcale nie znaczy, że druga strona ma to zrealizować. Natomiast bolączkę wypchnęłam. Jakoś to będzie.
Czy ja, czy druga strona oczywiście. I po jakimś czasie, gdzie już brakuje tej energii, trzeba na jakiś temat wznieść bunt, to bierze się cokolwiek na uwagę, więc wytyka takie rzeczy, które są, nie mają żadnego racjonalnego tutaj, racjonalnej podstawy, a my reagujemy właśnie na to, co ktoś teraz mówi. I to jest błąd. Proponuję nie zwracać na to uwagi. To jest coś, co wywnętrza się, co nie zostało uregulowane, wypowiedziane, uzdrowione dużo wcześniej. W związku z tym, tak samo jak ktoś po alkoholu wypowiada różne swoje bolączki, to proszę się tym nie przejmować. W kłótniach słowa nie są, absolutnie nie są racjonalne, nie wynikają z takiego, z aktualnej sytuacji, tylko coś gnębi z przeszłości. Dlatego po, proponuję znowu, ale oczywiście nie z kimś po alkoholu, jak nie rozmawiamy z kimś takim, to kiedy już się wyciszy, nawiązujemy relację poprzez zmiękczenie i wówczas wypowiadamy to, co jest prawdziwą przyczyną. I zachęcam Ciebie do tego. To też może być partner, partnerka, dziecko, ale też są takie zadawnione znajomości, gdzie coś tam poszło nie tak, dwie strony trzymają, nawet już potem nie pamiętają, o co chodziło. Rok szósty, uniwersalny praktycznie, jego barwy, tej siły, tej szóstki, szukania równowagi już pomału odchodzą. Zobaczmy, ile ich się zadziało w ostatnim czasie. Pękają te skorupy i czas równowagi, czas otwierania serca, czas zmiękczania, to te, ta wibracja sześć najbardziej nam sprzyja. U Polaków bardzo często występuje brak szósteczki, kiedy rozpoznaje się ich skład liter, nie ma liter z poziomu sześć. I tym ludziom właśnie może być trudniej patrzeć na wszystko sercem. Ale przychodzą sytuacje różne, które zmuszą do tych doświadczeń, czy to przez chorobę, przez wypadki, żeby te serducho otworzyć, tak jak było na przykład w moim przypadku. Także wielkie, wielkie tsunami zmian idzie pod każdym względem i w następnym filmiku powiem, jak ja to widzę, jakie są przyczyny tego, a w tej chwili poddaj się temu, co śpiewa do ciebie moje serce. Przytulam ciebie promieniem słońca, przytulam ciebie promieniem światła, przytulam ciebie ciepłym spojrzeniem, przytulam ciebie radosnym śpiewem. Radujmy się, kochani.